Uff, ale piękny dzień dzisiaj mamy. Ciekawe, co dzisiaj się wydarzy. Co tam? Głowa mnie boli.
Dzień dobry.
Ziutek?
Mam dla pana ofertę pracy.
Jaką?
W pizzerii.
W jakiej pizzerii?
Nie wiem, tam są animatronics.
Aha.
Poczekaj, pan tylko znajdzie tą listę w kieszeni. Oj, przepraszam, nie to.
<laughs> Co to było?
Nic.
Okej, rozumiem.
O, statuetka, przepraszam.
Po co ci statuetka w kieszeni?
O, drzwi antywłamaniowe dla panu.
Po co ci drzwi w kieszeni? To nie są drzwi chyba, tylko jakaś... Nie wiem nawet, co to jest.
O, garderoba.
Moja szafa!
To ja tam odłożę.
Ostrożnie z tymi przedmiotami.
Zegar do kościoła.
O nie, to ten zegar! Ziutek, poczekaj! Ziutek!
Jakaś szafka.
Ziutek!
To.
Poczekaj, tylko wstanę.
Dobrze.
Puk, puk.
O, widzę, że pan wrócił.
Tak, wróciłem po tym, jak dostałem własnymi drzwiami. Uważaj, żebym cię nie popchnął przypadkiem tym, bo chcę to odsunąć.
O Jezus. A to chyba nie moje.
Po co ci tyle rzeczy w kieszeni?
O, jakaś mikrostatuetka. Położę pan coś.
Nie mogę tego położyć na drzwiach. O, udało się. No to gdzie masz tą ofertę czy coś tam?
O. Nie wiem. O Jezus Maria, przepraszam.
<laughs> Po co ci arbuz w kieszeni? O Jezus Maria, lodówka!
O, lodówka bez drzwi. Oj, przepraszam.
<laughs> Głowa mnie boli. Weź tę lodówkę ze mnie.
Walizka.
Weź tę lodówkę ze mnie, Ziutek. Ziutek. O Jezus Maria!
O, chyba ukradłem z placu zabaw.
<laughs> To ja wrócę później. Puk, puk.
O, widzę, że pan już wrócił.
Ostrożnie z tymi rzeczami, bo mnie zaraz zabijesz.
Telewizor
Ała, moja półka.
bez ekranu, to wiesz co? Ja panu pomogę. O.
Możesz mi nową półkę wyjąć z kieszeni, jak już tu jesteś?
O, w sumie tak. Jaka to była półka?
Taka z kilkoma tymi.
Taka?
Nie, to jest szafa. Półka.
A to przepraszam.
To ma być półka.
O.
To jest stolik.
A, to przepraszam, schowam do kieszeni.
Pomogę ci. O właśnie.
Schowam do kieszeni.
To ma być... O właśnie, dokładnie to mi się rozwaliło.
O, tak?
Odsunę ci ten stół, żeby ci nie przeszkadzał tak trochę.
Drzwi antywłamaniowe dla pana. Kolejne.
Dziękuję, tylko po co mi drugie drzwi, jak mam tutaj drzwi? To gdzie masz tą ofertę?
Co jeszcze? O Jezus Maria, no to ja panu tutaj pokażę.
Mam pytanie, czy ty potem weźmiesz ze sobą te rzeczy, jak na przykład ten zegar, czy mam to mieć w domu?
Wezmę z powrotem.
I po co mi lodówka bez drzwi?
Tylko pan poczeka. Tylko pan poczeka.
Okej.
Znajdę tę ofertę, oła. O, beczka samozapalna.
Przepraszam, próbuję... Nie, no proszę, weź tą beczkę, bo mi dom wysadzisz.
Wszystko w porządku.
Głowa mnie boli. I tak...
To ja poszukam dalej.
To ja sobie poleżę, a ty szukaj dalej.
O Jezus, kraty zniknęła.
Jezus Maria, po co ci kraty w kieszeni? Ała, weź ich ze.
Proszę mi oddawać kraty. O, dziękuję.
Mój stół! Po co ci kraty w kieszeni?
O, grób pradziadka.
Grób dziadka w kieszeni.
Grób prababci.
Co jest, kurwa?
Grób ojca. O, grób praojca. To? Nieważne. Jakiś znak.
Po co ci tyle grobów w kieszeni?
O, śmietnik. Normalnie jak pan. O, to ja panu też tutaj gdzieś zobaczę. O.
Po co ci zasłona w kieszeni?
O, paliwo.
Kurwa.
O, paliwo metalowe.
Po co ci paliwo w kieszeni?
No, ja panu drzwi może tutaj przystawię.
To ja zaraz wrócę. Puk, puk.
To widzę, że pan już wrócił.
No o dziwo.
To jest wanna.
Po co mi druga?
To nie.
Ała. Nie, nie sofa.
Pan ostrożnie z tymi przedmiotami.
Dobra, niech będą gdzieś tam.
O, rower.
Po co ci rower w kieszeni?
O, znalazłem.
O, no to...
O Jezus, coś to wciągnęło.
Gdzie to jest? O. Połóż to na kanapie, ja to przeczytam. Ła.
Suń się pan. O, proszę.
Pozwól, że ja to przeczytam. Aha, że w takiej pizzerii, tak? Mam ci pomóc? O Jezus, nie tak, czekaj.
Dokładnie.
Mam ci pomóc? Daj, ja to podpiszę.
To chodźmy do mojej wypożyczalni.
No przydałoby się, bo mi się tu rozpierdziel zrobił. To ja wyjdę przez okno. Nie no, żartuję. Poczekaj na mnie.
No to wchodź tam pierwszy, ja tutaj wszystko schowam do kieszeni.
Okej. To schowaj wszystko, co wyjąłeś w moim mieszkaniu. Dobra, to idziemy do twojej wypożyczalni. Opowiedz mi więcej o pizzerii, jak się nazywa, o co tam chodzi i w ogóle, dobra?
Hmm?
Opowiesz mi, o co chodzi w tej pizzerii w ogóle. Chodź. Dokładnie. Fly on the wall.
I believe I can fly.
Puk, puk. Ała.
Oj, przepraszam pana.
Jestem.
Proszę sobie usiąść.
Pokaż mi, o co w tym chodzi.
Widzi pan?
Mhm. A wiesz może coś więcej o tej pizzerii, jak się nazywa, gdzie jest?
Nie, wiem tyle, że tam jest taki psiek, kurczak, królik i lis.
Co? Masz na myśli roboty? Maskotki?
Tak.
To w końcu roboty?
Tak, to są roboty.
Zabójcze? <laughs>
Nie wiem.
I po co one tam są?
Żeby zabawiać ludzi chyba.
Tutaj, no faktycznie, ale tutaj wiesz co jeszcze, że pizza też tam może jest, no bo w sumie to pizzeria, ale kto tam pizzę tam podaje czy coś?
Nie wiem, ale wygląda śmiesznie.
W sumie mogę się z tobą zatrudnić, bo chcesz, żebym z tobą pracował, tak?
Nie wiem, czy panu się spodoba.
Znaczy wiesz, możemy spróbować, tylko ile tam trzeba pracować?
Cały rok.
Cały rok?
Tak.
A mogę skrócić o 6 nocy? Bo zgaduję, że trzeba tam pracować w nocy.
Nie można.
Kurde. Od której do której mam tam być strażnikiem, ochroniarzem, whatever.
Od północy do szóstej.
Aha, rozumiem. Nie można tej umowy skrócić.
Nie.
Dobra. To co, może jutrzejszego...
Oj, poczekaj pan.
Co się stało?
Muszę się wysrać. Drzwi.
Fiutek?
Poczekaj pan. Muszę się wysrać. Ech. Kurwa, mój kibel. Mój kibel. O Jezus.
Chyba twój kibel wyleciał.
Jak się skapnąłem.
<laughs> What the fuck?
Ja go schowam do kieszeni.
Co?
Dobrze, to pan przemyślał umowę?
Dobrze, to może jutrzejszego dnia tam pojedziemy. Co pan na to?
Ta umowa stoi?
Umowa stoi. Podpisuję. Czekaj. Oj, nie tak, przepraszam. Nie tak. Pozwól, że ją podpiszę. Dobra, już podpisana. Możesz ją tam zanieść. Oj, przepraszam, nie ciebie miałem wziąć. Gdzie to jest? To też nie. No nie to powiedziałem. To co, idziesz tam z tym teraz? Ała.
Idę.
To ja poczekam może u ciebie, co?
Dobrze.
Proszę pana,
O Jezu, głowa mnie boli.
przyjęli nas.
Zajebiście, o której mamy być i kiedy?
Jutro przed 12 w nocy.
Okej, czyli, no to wiesz, co ci powiem? Tylko najpierw wstanę, poczekaj, daj mi chwilę. Puk, puk.
No, widzę, że pan już wstał.
To może tak o 23 tam ruszymy, chyba że jest to daleko. Wiesz może, czy to jest daleko?
Jakieś 300 kilometrów.
O Jezus, to nie, to musimy ruszyć o wiele wcześniej. Tak przy... Ile byśmy jechali 300 kilometrów? Właśnie, a propos. Fajne masz krzesła takie wygodne.
Zależy, czy zamontuję nitro.
Jak... Nitro?
Tak.
Podoba mi się twój pomysł. To ja idę się przygotować.
No to ja idę założyć nitro.
Dobra, to ty idź założyć nitro, a ja idę się przygotować. <clears throat>